Witajcie. Dobre uczynki najczęściej nie wymagają wielkiego wysiłku, a efekty mogą być zaskakujące. Co więcej, pojawiają się zarówno u tych, którym pomagamy, jak i u tych, którzy te uczynki popełniają. Prawdopodobnie gdzieś w oceanie lub dżungli istnieje jeszcze wiele stworzeń niezbadanych przez naukowców, ale żeby takie stworzenia żyły na ulicach miasta, to niemożliwe. Co to więc za zwierzę? To dziwne stworzenie zostało odkryte przez pewnego pracownika jednego ze schronisk dla bezdomnych zwierząt. Zwierzę o pomarszczonej różowej skórze wyglądało tak dziwnie, że ludzie nie od razu zdawali sobie sprawę, że przed nimi stoi zwykły, mały piesek. Na pierwszy rzut oka przypominało małego elfa z filmów o Harrym Potterze. Dlatego maleństwo postanowiono nazwać Dobby, czyli Zgredek. Czemu jednak piesek wyglądał tak dziwacznie? Jak się okazało, Dobby ma ciężką postać świerzbu skórnego. Najwyraźniej dawni właściciele nie dbali o psa i w ogóle go nie leczyli, a z czasem, gdy choroba się rozwinęła, po prostu wyrzucili go na ulicę. Do tego małego stworzenia uśmiechnęło się jednak szczęście. Wolontariusze zabrali Dobiego do kliniki weterynaryjnej. Terapia była bardzo trudna i długotrwała. Potrzeba było 6 miesięcy, żeby skóra Dobiego oczyściła się, zagoiła i żeby ponownie wyrosła mu sierść. Jak się okazało, piesek jest skrzyżowaniem ciułały z jamnikiem. Jednak w stanie, w którym go znaleziono, nie można było tego ustalić. Kombinacja tych dwóch ras sprawiła, że Dobby wyglądał zabawnie i uroczo. Jedna z pracownic schroniska tak bardzo przywiązała się do maleństwa, że zabrała je do domu. Teraz piesek jest prawdziwą gwiazdą Instagrama. Tysiące ludzi śledziło proces jego powrotu do zdrowia i zostało wielkimi fanami tego niezwykłego zwierzaka. Patrząc na tę ślicznotę, nie można sobie nawet wyobrazić, przez jakie cierpienie biedactwo musiało przejść. Nasza kolejna historia również opowie o wspaniałej przemianie. Pewien mężczyzna wracał z pracy do domu i natknął się na psa, który dosłownie leżał na środku ulicy. Czy to był w ogóle pies? W tym szkielecie nie można było rozpoznać uroczego husky. Niewyraźna szara plama sierści przyrośnięta do skóry pełnej wrzodów. Przez cienką skórę prześwitywały kości. Z rasowego psa pozostały tylko niebieskie oczy. Ale i one nie miały już w sobie życia. Psu najwyraźniej nie zostało już wiele czasu. Zapewne większość ludzi przeszłaby obok, udając, że nie widzi biednego stworzenia.
Nie wiadomo czemu natychmiast postanowiłem zabrać Hope do domu, mówi Rico, ten, który zauważył psa. 10 miesięcy później Hope była nie do poznania. Już nie skóra i kości, co to to nie. Silny, zdrowy pies o niezwykle jasnych niebieskich oczach. Zamiast plam o niewyraźnym kolorze zyskał elegancką sierść w typowym dla huskiego kolorze. Hope uwielbia się bawić i zjadać ciasteczka, powiedział Rico. Pies nigdy nie opuszcza swojego wybawiciela, próbując od czasu do czasu dotknąć go łapą. Może sprawdza, czy to wszystko mu się nie śni, czy może od dawna jest w psim raju. Do tego, żeby zabrać bezpańskiego psa z ulicy, czy nawet ze schroniska, psa, który choruje i kiepsko wygląda, psa, który ma za sobą ciężkie przejścia, trzeba mieć naprawdę wielkie serce. Dziękujemy takim osobom za to, że właśnie tacy są. I to wszystko na dziś. Piszcie swoje opinie na temat dzisiejszego odcinka w komentarzach. Łapki w górę i do zobaczenia wkrótce.